Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza sponsor programu Stacja Demontażu Pojazdów Lubin, ulica Kolejowa 9. Złomujemy pojazdy kompletne i niekompletne. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.
Informacje sportowe, Katarzyna Szatkowska, zapraszam. Siatkarze Cuprum Mundo Lubin walczą o brązowy medal pierwszej ligi. W najbliższy weekend w Lubinie rozegrają dwa kolejne mecze z Pekpolem Ostrołęka. Tym razem Cuprum wystąpi w roli gospodarza. Szermierze Olimpu Lubin wezmą udział w kolejnym turnieju rangi ogólnopolskiej. Tym razem podopieczni Olega Bugajenki sprawdzą swoją formę na zawodach w Radlinie.
Lubinianie w Radlinie walczyć będą w najbliższą sobotę. W środę podopieczni Olega Bugajenki udadzą się do stolicy Dolnego Śląska na Olimpiadę Wrocławską.
Jesteśmy jakby jako szermierzy oprócz Wrocławia tylko w Lubinie, w województwie, i jesteśmy zapraszani na tą imprezę regularnie, także jest to też dosyć ciekawy turniej.
Najważniejszym turniejem w końcówce sezonu będzie dla lubińskich zawodników Olimpiada Młodzieży.
To jest takie, powiedzmy, zakończenie sezonu z grubej rury, tam gdzie chcemy wystartować i nie tylko indywidualnie, a również i drużynowo, ponieważ drużyna też się zakwalifikowała naszego klubu.
Jakie cele przed swoimi zawodnikami pan stawia na te najbliższe tygodnie?
No tylko i wyłącznie oczywiście podium, jak najwyżej wypaść w tych turniejach, także finały nas już praktycznie nie interesują za bardzo, ponieważ w finałach jesteśmy regularnie, a wejście na podium plus perspektywa startu w reprezentacji kraju, także docelowo jest właśnie ten nasz taki plan na dłuższą metę.
Olimpiada Młodzieży odbędzie się na przełomie czerwca i lipca w Łodzi.
Selekcjoner reprezentacji Polski piłkarek ręcznych Kim Rasmussen powołał zawodniczki na zbliżające się mecze kwalifikacji do Mistrzostw Świata w 2013 roku ze Szwecją. W kadrze znalazło się aż 5 szczypiornistek kghm Metraco Zagłębia Lubin. Wśród powołanych jest Kinga Byzdra, Aleksandra Paluch, Karolina Semeniuk-Olchawa, Agnieszka Jochymek i Monika Maliczkiewicz. I to wszystko w informacjach sportowych. Dziękujemy za uwagę. Do zobaczenia.
Sportowcom z regionu kibicuje sponsor programu MPWiK w Lubinie. Na sport zaprasza Hyundai, oficjalny sponsor FIFA World Cup Brazylia 2014. Salon w Lubinie, ulica Granitowa 1.